Dzień dobry, witajcie. Gdzie ja wstaję? A tu prądu nie ma. <laughs> Nie ma prądu, więc wzięłam się na szybko, ogarnęłam i wyjadę sobie wcześniej, to już tam kac, dobrze się pomaluję, że tak powiem, w lokalu. Ale muszę jeszcze paczki po drodze jechać odebrać. Także wiecie, szybki ogar. Lecimy. Kurde, nie mam cały czas tutaj łyżki do butów. Założyć jakieś trampki czy coś, to ja pikole. To jest masakra. O, te klapki ja muszę spakować w coś. Dobra, zaraz ogarniemy to. W ogóle to, co wy zrobiliście, słuchajcie, pod ostatnim vlogiem, ile tam jest łapek. Słuchajcie, mi się tam wyświetla pięćdziesiąt ponad łapek, pięćdziesiąt cztery. Dziękuję wam bardzo, jest to naprawdę bardzo motywujące. Dzięki, dzięki. Każdej osobie. Zostawiajcie, bo to naprawdę widać, że, że wam się podoba. Hmm, czy wziąć tak w klapki te ręce? Nie wiem, dobra, słuchajcie. W ogóle jeszcze wam pokażę. Super są te spodenki. Dzisiaj stylóweczka. Białe trampeczki. To jest akurat gesik. Te spodenki wczoraj z haulu. To chyba mam z H i M-u? Chyba tak, z H i M ten topik. No, taka fajniutka, lecimy. Odebrałam, tak jak mówiłam wam, po drodze paczuszki. I sobie je otworzymy. Głównie tutaj są suplementy. Chyba tak. Jeszcze etrytol miałem przyjść, ale to jeszcze chyba nie mam go. My bierzemy na co dzień z powrotem, wróciliśmy do suplementacji, bo mieliśmy taką dłuższą przerwę. Eee, omega trzy i witaminę D trzy z K dwa, M K siedem. Codziennie sobie to suplementujemy. Co tu dalej mamy? W ogóle, słuchajcie, tak wieje. Ja wyszłam z klatki do samochodu i ja pikole. Normalnie szok. Co to za pogoda? Co to za... Chciałam powiedzieć lipiec, czerwiec mamy. Tak? Patrzę na zegar, jakbym miał pokazać mi miesiąc. Pokazuje mi tylko dzień tygodnia. O ludzie. Okej. A, krem tu będę miała jeszcze. Fajnie mi się sprawdza, słuchajcie. Już całe opakowanie zużyłam. On jest do ciała i do twarzy. Z La Roche.
O, tutaj nie wiem, to jest chyba taka dokładna seria, z której to jest. Bardzo fajny, słuchajcie, kremik. Zobaczcie sobie opinię. Ja go na Allegro zamawiam. E, zobaczcie sobie opinię. Mm, fajnie mi, jak coś tam mi wyskakiwało, czy coś fajnie mi zawsze on e, łagodził. A, i tutaj zamówiłam takie coś, czego jeszcze nie brałam, e, żeby nam się woda w organizmie nie zatrzymywała. A że ostatnio mało tej wody piję i w ogóle temat odżywiania się wszystkiego u mnie słabo wygląda. I na razie tylko mówię, nic z tym nie robię. Słyszałam, że bardzo fajne jest Hydrodren. Wspomaga usuwanie wody. Pokrzywa, pietruszka, mniszek. Z tej firmy szczególnie. Przede wszystkim, może w ten sposób. Ciekawe jest w ogóle, jak to się suplementuje. Zalecane dwie kapsułki dziennie, najlepiej rano. Popić szklanką wody, nie należy przekraczać zalecanej porcji. No, dwie takie tabletki. Duże one są? Bo w której cenie, słuchajcie, ich wychwyciłam, bo generalnie one jakieś najtańszych nie należą. Ja je kupiłam za trzy dychy, a nie pamiętam, gdzieś w Rossmannie była promocja, bo normalnie koło pięciu dych są. Także tak. Widzicie, pomalowana, już się lepiej czuję. No, otwórz się. Zaraz siadam przed laptopem. No, do najmniejszych nie należą. Zaraz siadam przed, przed laptopem, mam kilka rzeczy do ogarnięcia. <sighs> Także tak, słuchajcie. Lecę ogarniać życie, bo trochę czekamy taki pracowity dzień. Muszę Was sobie gdzieś obczaić, co prawda jest późna już godzina, bo jest przed dwudziestą pierwszą. E, może przymkniemy to okno, będzie hałas. Gdzie tu jest najlepsze światło? No ale jak tu skoro jest okno, no to y, dobrze o tym wiemy, że wtedy najładniejsze będzie tu. Jesteśmy w kuchni. Słuchajcie, y, mam do Was pytanie, bo wzięliśmy, kupiliśmy tutaj do mieszkania sobie pralko-suszarkę i generalnie jesteśmy bardzo zadowoleni, naprawdę jesteśmy zadowoleni. Pierzemy już ile w niej i od razu suszymy z dwa tygodnie, myślę, że ponad dwa, dobre dwa tygodnie i naprawdę co bym nie wrzuciła, naprawdę ona mi wszystko ładnie wyprała, wysuszyła, tylko jest jeden ważny mankament i rozmawiałam z dwoma osobami, niestety one też nie znają na to rozwiązania, jak poradzić, słuchajcie, z suszarką, bo generalnie jakby tutaj idzie obejść fajnie, że na przykład jak wyciągamy z pralki i wkładamy do osobnego urządzenia, czyli suszarki, Żeby, wiecie, <laughs> tak fizycznie normalnie wyciągamy pranie z pralki, wkładamy do suszarki, tak samo tutaj mogę pomiędzy tymi e, jakby opcjami zrobić tylko pranie, podzielić tylko na płukanie i potem zrobić tylko suszenie. Więc jakby technika funkcjonowania, powiedzmy, że byłaby ta sama. Chodzi o to, że jak wysuszy się te pranie i to samo jest w suszarkach, bo te, te dziewczyny też mi o tym mówiły i też za bardzo nie kombinowały, ale prawdą jest taką, że te pranie nie pachnie. Wzięłam, przetestowałam, mówię, może to jest problem tej pralki. Mamy Samsunga. Ja ją kupiłam wtedy, jak mieszkałam, e, wcześniej wynajmowałam, potem przeprowadziliśmy się do mamy, ja ją zabrałam ze sobą i generalnie też miałam Samsunga i są to naprawdę, jestem osobiście bardzo zadowolona z tych pralek. E, dlatego kolejny zakup, e, tylko chcieliśmy pralko-suszarkę, bo nie wyobrażałam sobie, żeby siedem dni w tygodniu, bo ja praktycznie codziennie robię pranie, żeby siedem dni w tygodniu suszarka mi stała w salonie i żebym na nią patrzyła, a za dużego balkonu też tu nie mamy, ale wiecie, też tak to czasami jest, na przykład ostatnio, jakoś to było, nie wiem, ostatnio tydzień temu, e, coś sobie chodzę, sprzątam, załóżmy, robię w salonie i nagle ktoś z góry, wiecie, sprząta sobie balkon, a pode mną na przykład ktoś ma pranie, także no masakra, jak w blokach się mieszka pod tymi względami, żeby dla mnie osobiście suszyć na balkonie pranie, bo ty sobie myślisz, nie wiem, wracasz z pracy, myślisz, o, wyszło, wyschło mi pranie, posprzątam sobie, a na przykład w ciągu dnia twoja sąsiadka sprzątała sobie balkon i cały ten brud poleciał na twoje pranie, nawet o tym nie wiesz, tak? Sprzątasz sobie pranie, myślisz, że jest zarąbiście. Powracając do tematu, ee, specjalnie nawet sprawdziłam tą pralkę-suszarkę, co mam w, tutaj w mieszkaniu, że mm, wiecie, jakby normalnie robiłam sobie te całe procesy, że wstawiłam na pranie, ee, chyba nie, na początku robiłam tak, że wlałam płyn do płukania, od razu lałam płyn do wlałam płyn do prania, potem w, od razu wlewałam płyn do płukania i, że tak powiem, od razu z, z prania wirowało i się suszyło. Nie było tego zapachu, mimo tego, że lałam nawet więcej niż w poprzedniej mojej pralce Samsung. Nie sprawdziło się to totalnie. No to zrobiłam tak, że zrobiłam taką opcję, że na przykład wyprałam, e, robiłam tak właśnie w tej poprzedniej mojej pralce e, Samsung i wtedy zarąbiście, słuchajcie, to jest dobry trik, zarąbiście wtedy pachnie wasze pranie i jeśli jak czasami mówicie, że płyny do płukania są fatalne, to tą metodą możecie się pobawić, aczkolwiek e, nadal uważam, że najlepszym płynem do płukania to są te perfumy Eden z Biedronki, a ten miętowy Aqua to jest w ogóle najlepszy. I robiłam właśnie tak, że stawiałam pranie, to się wyprało. Ja wtedy otwierałam, jak wyprało się, wlewałam płyn do płukania i stawiałam na wirowanie z płukaniem. I to wtedy te pranie pięknie pachniało.
W poprzedniej Samsungu to samo. Kolejną e, metodę zrobiłam właśnie taką, że zrobiłam tą samą, e, co robiłam w poprzednim Samsungu, w tej pralko-suszarce. I pięknie pachniało, jak właśnie zrobiłam normalnie pranie, potem e, to się wyprało, wlałam płyn do płukania, wstawiłam na e, wirowanie z płukaniem. Przepięknie to e, pachniało, ale jak wybrałam opcję suszenia, to ten zapach automatycznie ginął. Dlatego jeśli macie suszarki, bo to naprawdę to, jest, to, to niczym się nie różni, tak? Jeśli chodzi o mentalność nastawienia tych funkcji, e, to dajcie mi znać, napiszcie mi na Instagramie, bo tak wiecie, komentarze są wyłączone i nie chcę do nich wracać. Mi jest lepiej się żyje, jak ja nie widzę tych niektórych wypocin ludzi, którzy... Jak ktoś się chce ze mną skontaktować, ze mną coś, nie wiem, napisać mi czy tak, jestem na Instagramie, zapraszam Was na Instagram i wtedy w wiadomości możemy coś tam się wymienić, ale nie chcę tego czytać. Słuchajcie, to jest masakra, po prostu te komentarze, jakie były wcześniej, e, to jest po prostu wolny świat internetu, niestety wolny, chociaż dobrze o tym wiemy, że każdego możemy gdzieś tam w internecie namierzyć, jeśli ktoś tam, wiecie, przekracza nasze granice. Ja po prostu dla swojej psychiki, spokoju, komfortu nagrywania, ja nie chcę tych komentarzy, mi się bez tego żyje lepiej. Eee, to napiszcie mi na Instagramie właśnie, jak macie suszarki, e, co robicie, żeby pranie wasze pachniało, bo jak jest jakiś na to sposób, to super, bo jakby moja technika, co robiłam wcześniej, Wam opowiedziałam, sprawdza się, ale co z tego, że jak wstawiam na suszenie, no to po prostu ten zapach ginie. I mówię, to samo powiedziały mi poprzednie dwie dziewczyny, że mają to samo, że tylko że one mają osobne, dwie, osobny jakby sprzęt suszarki, ale to nieważne, po prostu wyciągają z pralki, wkładają do suszarki i mówią, po prostu ginie ten zapach, nie pachnie. Wiem, że są jakieś kulki, które e, można wrzucić do suszarki, chyba wlewa się ten płyn do właśnie, czy tam perfumy do płukania, ale ja nie testowałam, a jak czytałam znowu opinie na Allegro, to są bardzo podzielone, także no nie wiem, jak macie coś sprawdzonego, to proszę Was, dajcie mi znać, bo potrzebuję tego, ja uwielbiam, jak pranie pachnie. Przed chwilą wyciągałam właśnie pranie, składałam pościel, no i kurde, no nie pachnie, no bo nie leję nic, tak, jak skoro to nie działa, no to szkoda po prostu moich pieniążków i nie kupuję już tego płynu Eden, no bo inny sprzęt, inne zasady, a wiecie, no na pewno jakiś sposób jest. <laughs> Mój wykład, ile? Sześć, prawie siedmiominutowy na temat pralko-suszarki i szukania pomocy. Ale no, raz, że mogliście zauważyć w poprzednim vlogu, że ja po prostu jakoś, nie wiem, nie mogę się skupić nad tym czasami, co mówię. Będę witaminy sobie wysypywać, bo ja mam taki pojemniczek i codziennie z tego pojemniczka daję, szykuję dla siebie i dla Kamila. Raz, że właśnie gubię się trochę w myślach, co czasami chcę przekazać, a dwa, no po prostu już zmęczenie. Dzisiaj też miałam praktycznie cały dzień przed komputerem, ogarniałam takie różne rzeczy związane firmowe i no nie ukrywam, że <laughs> jestem zmęczona.
I zbytnio nawet chyba z tego zmęczenia nie chce mi się nawet jeść. Kamil mówi, że jak chcesz, to zrobimy sadzone ziemniaczki, nie wiem, co to jeszcze mówił, chyba kefir, albo drugie pizza. Ja mówię, słuchaj, nie będę stała gotowała z tobą, bo raczej jak wracam do domu, to Kamil coś tam już wcześniej zrobi zakupy, podszykuje, potem razem zszykujemy. No późno jemy obiady, bo około dwudziestej pierwszej, ale to niestety tak to nasze życie teraz <laughs> wygląda, odkąd mam lokal, że no nie mam je praktycznie całe dnie. A tak jak Wam mówiłam w poprzednim vlogu, jakoś tak ciężko mi się zmotywować, żeby wcześniej robić zakupy, coś szykować. Ja po prostu wstaję, wychodzę, mnie nie ma tutaj, nie? Ale radzimy sobie, słuchajcie, z głodu nie umieramy. <laughs> Lodówka jest pełna, także jest dobrze. Hydrodren, wzięłam sobie dzisiaj dwie tabletki, o których Wam mówiłam. Jestem ciekawa, jak to będzie działało. No, także tak to, słuchajcie, się ma. A, po drodze odebrałam kolejną paczkę. Ja pierdzielę. Pamiętam, jak jedna z Was poleciła mi, żeby erytrytol właśnie zamawiać przez internet. No jak większość rzeczy po prostu opłaca się bardziej. I ja mam tutaj ten erytrytol tej firmy, nie, ja sobie przesypałam, ale jednej firmy w tamtym, słuchajcie, roku, bo ostatnio to w tamtym roku kupiłam erytrytolu, chyba też zamówiłam z trzy bądź cztery kilo, nie musiałam więcej, bo on, słuchajcie, wtedy kilogram kosztował czternaście złotych przez neta. Tej samej firmy, jak weszłam na tą aukcję, słuchajcie, kosztuje dwadzieścia sześć bądź osiem. I jeszcze raz taka przebitka cenowa, masakra, nie? Ym, a teraz udało mi się najtaniej wyrwać po dwie dychy erytrytol. Ja osobiście bardzo go lubię. Yy, zastępuje mi cukier, jest mi z tym dobrze, dobrze mi się żyje. O nie! A nie, myślałam, że pęknięty jest, wysypał się. Oho, wchodzi tam z pizzą, zaraz jakaś koszykówka, siatkówka jest, więc zaraz będzie podgłoszone, że on chce oglądać, więc za bardzo sobie nie pogadamy. Ale co chciałam Wam podziękować, jestem, słuchajcie, w szoku. Co prawda Wy tego nie widzicie, ale Wam zaraz to pokażę. Wejdziemy sobie na statystyki. Rozbroiliście, słuchajcie, system, bo ten poprzedni vlog, co u mnie kontra haul temu, on, słuchajcie, ma tysiąc wyświetleń. Myślę, jak Wam to pokazać, może na zasadzie screena, bo tu mam też inne swoje dane, a raczej się bym nie chciała z tym dzielić z Wami. O, zrobimy tak. Zobaczcie to. Będziecie to widzieć? Będziecie to widzieć. Chociaż może jak zapiszę w zdjęciach, to będę mogła to powiększyć. Mm. O, ten, nie? Co u mnie? To zobaczcie, tysiąc wyświetleń i siedemdziesiąt trzy łapki w górę. Ja nie pamiętam, kiedy ostatnio jakikolwiek mój vlog miał taką oglądalność. No tam osiemset, dziewięćset zdarzały się, nie powiem, że nie.
Yy, przejdziecie przez kanał, to tam jest normą, jest sześćset, siedemset, no różnie. Ale aż tyle łapek w górę. Coś ci podać?
Nie.
Ale aż tyle łapek w górę, gdzie moja średnia to była po dwadzieścia pięć łapek. Przebiliście system, dziękuję wam za to. Ja nie wiem, już chyba trzeci raz wam o tym mówię dzisiaj, podczas tego vloga, ale naprawdę jestem mega wdzięczna i to jest mega motywujące. Aż się chce mi do was po prostu wracać. Też i tak mi was brakowało nagrywania, mówiłam już o tym, powtarzam się. Dobrze, także mam erytrytol. Idę po prostu wezmę prysznic, pranie nastawiłam. Kamil mówił, że jak wrócił, no to... O której ty wróciłeś do domu? Koło siedemnastej?
Słucham?
Koło siedemnastej byłeś w domu?
O dziewiętnastej, po dziewiętnastej.
Po dziewiętnastej. To słuchajcie, yy, to dopiero gdzieś po pół godzinie włączyli prąd, także cały dzień nie było. Wyobrażacie sobie siedzieć w mieszkaniu? Naprawdę sobie wyobrażacie, bo to jest normalna sytuacja życiowa, która się może zdarzyć, że przez cały dzień nie mamy prądu. No. Ja sobie to od razu przesypię. Czy mi to wejdzie? Czy ja to nieraz zrobię teraz sprzątania sobie dodatkowego? Dobra, tyle wystarczy, być ok. No. Także tak to, słuchajcie, wygląda. Jeden to muszę sobie spakować do lokalu, żebym sobie ze sobą zabrała. No jakoś trzeba zawinąć. W ogóle kupiłam, słuchajcie, klipsy w Biedronce. Biedronce, Boże, w Pepco. Te. Jakie one są badziewne. W sensie, że od, jak jest łączenie, czy ja to tym złapę, może mi się uda, to one pękają po którymś użyciu. A jak miałam z... Czego to było? Z Ikei. Ja pierdzielę, one są po prostu nie do zdarcia. Niż to. To jest jakieś... W ogóle są jakieś bardziej tandetne niż te z Ikei. No ale co mamy, to będą służyć, nie? Dobra, zabezpieczone. Przez to, że jakiś czas nie nagrywałam, to czasami się zastanawiam, bo jakiś czas temu jeszcze prowadziłam live'y na TikToku. I tam na przykład, chyba że prowadzicie ka- y, Boże kochany, live'y, y, gdzie gotujecie, tam sobie zaznaczacie, to wtedy wam jakby nie zablokują opcję, jak pokażecie nóż. I czasami jak tutaj coś robię, to się zastanawiam, kurczę, mogę pokazać nóż, mogę pokazać nożyczki, a nikt mnie nie zablokuje. Ale nie, tutaj pod tym względem yy, YouTube nie świruje. Jedyne co świruje, to właśnie, że czasami nie można, czasami no nie można, trzeba uważać na muzykę, bo może nam zablokować. Mm.
I to mi uczynił z tym vlogiem poprzednim. Nie co u mnie, tylko jeszcze poprzednim, te kilka dni ciszy. Jak miałam porobione rolki z lokalu, nie? Ja to wszystko tam sobie montowałam, wrzucałam na neta, do nas na stronę, Instagram i tak dalej. No i mówię, wykorzystam to wam, będę mogła po czasie pokazać wszystko, jak tam, co tam u mnie było, jak się zmieniało, jak lokal się zmieniał i tak dalej, nie? No i mówię, tak przyszło mi przez głowę, a może te niektóre piosenki, co są, to nie mogą być. No i dobrze myślałam. Następnego dnia, słuchajcie, <laughs> skoczyło mi, że ten vlog nie będzie na sobie zarabiał, bo jakaś tam jedna piosenka, jakaś popularna jest coś tam i że mogę albo i to zarąbi się, że jest taka opcja, że nie, że blokują i jakby nie zarabiacie na tym filmie, no bo umówmy się, jak już jest ta możliwość zarabiania, no to fajnie coś z tego mieć. Yy. I że jest taka możliwość, że możemy albo ten fragment wyciszyć i ja chyba tak zrobiłam, że ten piętnaście tam sekund załóżmy wyciszyłam, albo możemy podmienić dźwięk i to jest zarąbiste, bo tak to jakby nie było tej opcji, po prostu wiecie, zmontujecie i wyłącza wam możliwość zarabiania na tym, no to trochę taka lipa straszna jest, no bo kurczę, zmontujecie, cieszycie się, że fajnie wrzuciłam dawno, że nie coś, nie, no w ogóle nawet jeśli coś zmontujemy, wrzucimy, nie mamy nic z tego, no trochę taka lipa normalnie gdzie się gdzie byśmy mogli mieć. Muszę jeszcze zmywarkę uchylić, to mi odeschnie szybciej. Naczynia zwał jak zwał. Dobra, słuchajcie, nie wiem, czy jeszcze dzisiaj przyjdę. Co by nie było, nagadałam się. Mam nadzieję, że takie dłuższe moje pogadanki też Wam się spodobają, ale, ale jak no nie można czasami zebrać myśli, to człowiek jest taki rozwalony i tak czasami zastanawia się, tu, krąży koło jednego tematu w kółko, w kółko, ale mam nadzieję, że mi to jakoś wybaczycie. Także kończę, nie wiem, czy jeszcze dzisiaj mówię przyjdę, idę się umyć, prawdopodobnie się położę, bo nie mam siły. Także jakby co, to e, do następnego.